W nocy z niedzieli na poniedziałek odbyła się osiemdziesiąta trzecia gala rozdania Złotych Globów. Jeżeli chodzi o kategorie filmowe, tutaj chyba bez zaskoczeń. Jedna bitwa po drugiej, cztery statuetki zdobyte w zaciętej walce, mieli dziewięć nominacji, ale to chyba wskazuje już na to, że rzeczywiście Paul Thomas Anderson i jego dzieło wysuwają się naprzód tego wyścigu, wyścigu po Oscary, który zakończy się w marcu w Dolby Theatre.
Viva la revolution! To, co pokazują nam tego, tegoroczne Złote Globy swoją drogą, to to, że komedie są znacznie lepsze w tym roku niż, niż dramaty i to powinno nas wszystkich cieszyć. Oczywiście mówię to trochę pół żartem, bo wiadomo, że to, czy film według Akademii Złotoglobowej jest komedią, czy komedią nie jest, jest trochę bardziej zniuansowane niż nam się może wydawać, ale faktycznie największe takie natężenie konkurencji obserwowaliśmy w tych kategoriach komediowych i właśnie tam jedna bitwa po drugiej e, zdeklasowała takie tytuły jak chociażby Wielki Marty i właśnie w komediach działo się najwięcej ciekawego w tym roku, tak mi się wydaje.
No i są to też chyba filmy, które budzą więcej emocji. Być może dlatego, że trafiły trochę później w tym sezonie, więc jeszcze nie zdążyliśmy aż tak e, przyzwyczaić się do ich, tak jak na przykład w przypadku Grzeszników, e, którzy mieli przecież premierę wiosną zeszłego roku, więc kto jeszcze o nich pamięta. To jest chyba taki film trochę pominięty w ogóle w tym roku, takie mam e, wrażenie. E, I w dramacie przegrał, i scenariusz, tutaj wszyscy mówili, nie, no Ryan Coogler na pewno pokona Paula Thomasa Andersona, nie pokonał.
No i przede wszystkim Michael B. Jordan, który wyjeżdża z gali bez statuetki, chyba największe zaskoczenie w tym wypadku.
Też.
E, nagroda ostatecznie trafia do Wagnera Moury e, za film Tajny Agent. Pierwszy Brazylijczyk w historii Złotych Globów dostaje właśnie tę najważniejszą nagrodę. Wielka sprawa, świetna rola, e, także bardzo mnie to cieszy. No ale właśnie, warto to podkreślić, że konkurencja chociażby w tej kategorii aktora pierwszoplanowego nie była aż tak mocna, żeby to zwycięstwo Wagnera Moury było aż tak wielką niespodzianką, jak mogłoby się wydawać, no bo pokonanie Michaela B. Jordana, Jeremy'ego Allena White'a czy The Rocka nie jest
<laughs> Nie brzmi jak wielki triumf.
Tak, nie jest aż tym, co na przykład zrobili w tym roku aktorzy komediowi, gdzie Timothée Chalamet pokonujący Leonardo DiCaprio, no jest to jednak y, gigantyczna sprawa i, i duże zaskoczenie, tak myślę.
No i taki chyba symboliczny moment. Mówi się o tym, że Timothée Chalamet jest nowym Leonardo DiCaprio, jeżeli prześledzimy sobie trajektorię jego kariery. No i tutaj starszy, bardziej doświadczony kolega będzie musiał chyba uznać wyższość w tym sezonie Padawana, rzekłbym.
No na pewno to jest bardzo ważne dla samego Timothée'ego Chalamet, który w końcu dostaje e, no, taką walidację, na którą tak długo czekał, tyle czasu podkreślał o tym, jak bardzo stara się dla swoich ról i jak bardzo denerwuje go to, że to się nie przekłada na nagrody. No to proszę bardzo, nie dość, że się przełożyło, to jeszcze udało mu się zdeklasować Leonardo DiCaprio. Wielka sprawa. E, wielki szacunek dla Timothée'ego Chalamet. Gratulujemy.
A czy Hamnet wygrywający w kategorii najlepszy dramat to jest wielka sprawa?
To jest raczej spodziewana kwestia. Wydaje mi się, że na Oscarach to właśnie Hamnet będzie najważniejszym konkurentem dla jednej bitwy po drugiej. No ale właśnie w samej kategorii aż tak wielkiej konkurencji on nie miał, no bo wartość sentymentalna wyjeżdżająca bez nagród może dziwić niektórych.
A Grzesznicy?
Ale, a Grzesznicy, no to dalej jest kino gatunkowe jednak ostatecznie, nie? To dalej jest horror, to dalej jest kino, które dostaje nominacje, ale rzadko ta, te nominacje przekładają się na nagrody, no a Hamlet dużo bardziej klasyczna opowieść, najbardziej klasyczna można powiedzieć z całej stawki niemal, no bo jednak szekspirowska. Wydawała się od razu murowanym kan- kandydatem do tejże nagrody, no i, i nie powinno to chyba dziwić.
Patrzę sobie na kategorie, żeńskie kategorie aktorskie. Mhm. Jessie Buckley w, w Hamlecie, no tutaj wyrasta zdecydowanie na faworytkę naszego wyścigu oscarowego, ale już Rosie Byrne, nagrodzona w kategorii najlepsza aktorka w komedii lub musicalu za Kopnęłabym cię, gdybym mogła, to już może być zaskoczenie, zwłaszcza kiedy miało się chociażby Emma Stone za kontrkandydatkę.
No, wielka sprawa dla samej Rose Byrne i strasznie mnie to cieszy, że ta aktorka właśnie długi czas jednak stricte komediowa w końcu sięgnęła po taką bardziej ambitną, trudniejszą dla niej rolę, no i ona przełożyła się na, na nagrody. Super, strasznie mnie to cieszy. I masz rację, i Emma Stone, i Chase Infiniti w niektórych innych akademiach to one wydawały się tymi najlepszymi tegorocznymi aktorkami, dlatego tym bardziej ten triumf Rose Byrne e, powinien pozytywnie nas e, napełniać jakimś takim optymizmem przed Oscarami, e, no bo to właśnie ona będzie, będzie z Jessie Buckley przepychać się od tego Oscara już za moment.
Jeszcze jeżeli chodzi o zaskoczenia, no to mówi się o tym, że Teyana Taylor, która chociażby pokona Amy Madigan, dla mnie osobiście najlepsza aktorka drugoplanowa w tym roku, Stellan Skarsgård w wartości sentymentalnej, no też chyba trochę mimo wszystko zaskoczenie.
Mhm.
Sean Penn, Benicio del Toro, to chyba były takie nazwiska, o których mówiło się więcej w kontekście tejże kategorii.
No tak, i gdzieś tam ciągle jeszcze Paul Mescal gdzieś tam e, wewnątrz tej stawki, e, co też rozmawialiśmy przed nagraniem, że to trochę ciekawe, bo to jednak jest bardziej pierwszoplanowy aktor, no ale, ale wiadomo, że trzeba było go gdzieś tam upchać.
Mhm.
Faktycznie Sean Penn wydawał się takim murowanym kandydatem. Wydawało się, że to jest rola, która e, zasłuży na te najważniejsze nagrody. No i Stellan Skarsgård chyba doceniony tak naprawdę właśnie po to, żeby wartość sentymentalna jednak coś dostała, jakiś e, mały ochłap <laughs> z tego pańskiego stołu. Cieszy chociaż to, no bo to jest znakomity film i jednak europejska reprezentacja na, na tych najważniejszych amerykańskich nagrodach to jest zawsze dla nas, Polaków, ważna sprawa.
Zwłaszcza, że przegrała również w kategorii najlepszy film międzynarodowy e, z Tajnym Agentem, więc tutaj zdecydowanie Brazylia znacznie bliżej i mocniej biła w serduszkach e, akademików Złotych Globów. Najlepszy film animowany, tu chyba bez zaskoczeń, K-popowe Łowczynie Demonów, on największy hicior. Cały świat nucił Golden i My Pop, My Soda Pop, więc też nie dziwi, że Golden wygrało w kategorii najlepsza piosenka. Najlepsze filmowe box office'owe osiągnięcie Grzesznicy, bez zaskoczeń. To było, to była wielka niewiadoma, to była rosyjska ruletka trochę, box office'owa rosyjska ruletka dla Warnera, kiedy zdecydowali się zainwestować dziewięćdziesiąt milionów dolarów w ten film. Wiosenna data premiery też nie wydawała się takim oczywistym momentem, kiedy warto wpuścić Grzeszników na ekrany. No i proszę, trzysta sześćdziesiąt milionów, są nagrody, są osiągnięcia.
No i dodatkowo dla Amerykanów dużo ważniejszy film jednak niż dla nas, Europejczyków. Tytuł, o którym dużo się dyskutowało w zeszłym roku. No i taka rzecz, gdzie ci fani gatunkowego kina właśnie w Grzesznikach upatrują tą swoją reprezentację i tą swoją nadzieję na najważniejsze nagrody.
Jeżeli chodzi o seriale, no to tutaj The Pitt, najlepszy serial dramatyczny, chyba bez zaskoczeń. Noah Wyle, mamy wywiad, polecamy do obejrzenia.
Bez zaskoczeń. Serial Studio nareszcie, ale my już to rok temu przewidywaliśmy, że Seth Rogen, Seth Rogen zostanie doceniony także w kategorii najlepszy aktor w serialu komediowym lub musicalu.
W końcu. No i też piękna sprawa, taka niemal symboliczna, że na ga- jednej gali nagród to właśnie i Rose Byrne, i Seth Rogen sięgają po aktorskie Złote Globy. Taki moment, na który no, jeszcze dziesięć lat temu mało by kto by się spodziewał.
Kto się spodziewał, że gwiazdy sąsiadów nagle będą triumfować na Złotych Globach? No i dojrzewanie, dojrzewanie. Cztery statuetki. Stephen Graham, Owen Cooper, najlepszy serial, miniserial, no i Erin Doherty jako najlepsza aktorka drugoplanowa. Także tak, bez zaskoczeń. Być może to rzeczywiście był taki, taki, taka gala trochę bez zaskoczeń. Mhm.
Myślę, że nie pomógł jej ten taki właśnie bardzo cyniczny podział na, na dramat i na komedię, no bo we współczesnym kinie ja uważam, że ta granica jest coraz bardziej zacierana. Trudno mówić już o kinie stricte gatunkowym, stricte komediowym czy stricte dramatycznym i wiele tych tytułów, właśnie Wielki Marty, Kopnęłabym cię, gdybym mogła, to są filmy, które są mm, gdzieś pomiędzy tymi, tymi dwoma gatunkami. No i właśnie dlatego jakoś być może przynajmniej dla mnie mniej ekscytowały mnie te, te, te kategorie i dużo bardziej będą ekscytowały mnie w kontekście Oscarów, gdzie wszystkie te filmy uda się zebrać w jedną kupę i faktycznie zderzyć ze sobą, żeby wyłonić ten najlepszy.
No właśnie, czy Złote Globy w takim razie okażą się prognostykami Oscarów?
Częściowo tak. Część...
Chalamet wyjdzie z Oscarem?
Chciałbym tego, chciałbym tego.
Paul Thomas Anderson nareszcie zostanie doceniony przez Akademię?
Nie widzę innej, nie widzę innej możliwości. Jedna bitwa po drugiej, każda gala, każda kolejna gala pokazuje, że no jest to w swojej kategorii zdecydowanie najlepszy tytuł, a Paul Thomas Anderson no już tak długo czeka na tego Oscara. Dajcie spokój, ludzie. <laughs>
Szkoda, że nie mógłby go dostać za lepszy film, ale jestem w swojej opinii odosobniony.
No, chyba tak.
To były, <laughs> to były Złote Globy.
<laughs>
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.